Patronem programu jest Koło Łowieckie Bulldog z Pasłęka. Tak, dobry piesek. Witam wszystkich. Słuchajcie, kilka odcinków już za nami. E, dzisiaj pomyślałem, że pokażę Wam, jak uczę Bestę komendy siad. To, co będzie nam potrzebne do tej nauki, to oczywiście torba ze smaczkami, to oczywiście wyżełek. Słuchajcie, to co ważne, e, to to, że nie są to smaczki, e, które Besta je na co dzień, czyli nie jest to karma, która Besta je na co dzień. Na szkolenia szykuję coś specjalnego, coś, co Besta lubi bardziej. Wtedy jest to dla niej większa motywacja. Słuchajcie, no i tak, żeby nauczyć pieska komendy siad, bierzemy smaczek, bierzemy go tak do ręki, trzymamy i teraz, oczywiście, żeby pies się tego nauczył, Besta, musimy sprawić, żeby wstał. Besta, chodź, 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 siadaj, super. Wystawiamy rękę nad psa, aż ten będzie patrzył do góry, siądzie dupką i w jednym czasie wtedy pokazujemy gest, mówimy komendę siad. Oczywiście, jeżeli nasz wyżełek siądzie, to go chwalimy. Pokażę jeszcze raz. Besta, super Besta, super Besta, siad, dobry pies, dobry pies ślicznie, brawo, dobry piesek. Słuchajcie, są pewne prawidła. Mianowicie, jeżeli pies jest gdzieś dalej i go wołam i przybiegnie do mnie, to najpierw muszę pochwalić za to, że przybiegł, a dopiero wydać komendę siad. Pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda. Może Besta zostanie. Besta, chodź szybko. Dobry piesek, ślicznie dobry piesek. Besta, siad. Super dobry piesek, brawo, brawo, brawo. Dlaczego tak się dzieje? Słuchajcie, powinniśmy nagradzać psa za każdą wydaną komendę, za każdą wydaną i zrobioną komendę. Jest to bardzo ważne, żeby wyseparować te umiejętności i żeby wyżełek wiedział, za co konkretnie go chwalimy. Pokażemy jeszcze raz, Besta, pokażemy jeszcze raz komendę siad. Przygotowujemy w ręce dwa smaczki. Besta, chodź szybko, dobry piesek. Besta, siad, super dobry piesek. Jeżeli piesek odrywa łapki od ziemi, to czekamy i wyczekujemy, aż pięknie siądzie. Jeżeli zrobi to, o co nam chodziło, czyli będzie to ładne, piękne, grzeczne siad, wówczas dostaje smaczek.
Dobra, Besta. Ślicznie, ślicznie, ślicznie. Besta, słuchajcie, pięknie łapie kontakt wzrokowy, pięknie łapie komunikację, to zresztą widzicie po różnych filmikach. Tylko czekać na odpowiednią porę, bo słuchajcie, musiałem poczekać na nagranie tego filmiku, aż się troszeczkę temperatura obniży, bo wcześniej widziałem, że psy nie do końca chciałyby pracować, także wyłapuję dobry moment. Besta jest w miarę grzeczna, chce współpracować i się oczywiście bawimy. Besta, chodź szybko, brawo, dobry piesek, ślicznie dobry piesek. Besta, siad, super dobry piesek, brawo. I jeszcze raz, Besta, do mnie, super, dobry piesek. Ale nie, tak, tak, super dobry piesek. Super dobry piesek, dobra Besta. Besta, siad, super dobry piesek. Oczywiście, słuchajcie, na samym początku pokazujemy komendę siad bliżej pyska, a później w miarę jak ten piesek zaczyna fajniej siadać, prostujemy się, prostujemy i prostujemy, aż wygląda to następująco. Besta, do mnie, super. Besta, siad. Brawo, dobry piesek. Brawo, dobry piesek. Mój wyżełek dobry. Mój wyżełek dobry. Słuchajcie, bardzo prosta sprawa. Mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że zobaczyliście, jakie to proste. Pamiętajcie, żeby nie popełniać błędów, o których mówiłem. I takim sposobem bardzo szybko, tak, bardzo szybko nauczycie swojego psa komendy siad. Zobaczcie, ona w zasadzie przychodzi i już siada, bo wie, że ja lubię. Super, jak przyjmuje przede mną taką postawę. Bra, ale siadaj ładnie. Super, dobry piesek. Jeśli Wam się podobało, śledźcie nasze przygody, nasze postępy w szkoleniach. Tymczasem wszystkiego dobrego. Daszbur.